pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Polacy budzą się do nowej rzeczywistości. Chleb, który wczoraj kosztował tysiąc złotych, dziś kosztuje trzy tysiące. Mleko cztery razy droższe. Mięso pięć razy. W ciągu jednej nocy, pomiędzy Sylwestrem a Nowym Rokiem, ceny eksplodowały. To był początek największego eksperymentu ekonomicznego w historii Polski. Eksperymentu, który w ciągu roku doprowadzi do bezrobocia trzech milionów ludzi, zlikwiduje tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć zakładów i zmieni oblicze kraju na zawsze. Aby zrozumieć, co się stało pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, musimy cofnąć się kilka miesięcy wstecz. Do momentu, gdy Polska stała na rozdrożu między upadającym komunizmem a nieznaną przyszłością kapitalizmu. Jesień tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Leszek Balcerowicz, świeżo mianowany wicepremier i minister finansów pierwszego niekomunistycznego rządu, stoi przed zadaniem niemożliwym. Gospodarka w ruinie. Inflacja przekraczająca trzysta procent rocznie. Puste półki w sklepach. Zadłużenie zagraniczne sięgające czterdziestu miliardów dolarów. Do Polski przyjeżdża trzydziestopięcioletni ekonomista z Harvardu, Jeffrey Sachs. Już wcześniej doradzał rządowi Boliwii w walce z hiperinflacją. Jego metoda była radykalna. Wszystko od razu, bez stopniowania. Nazywano to terapią szokową. W Boliwii zadziałało, inflacja spadła, ale koszty społeczne były ogromne. Teraz ten sam model ma być zastosowany w Polsce. Tylko że Polska to nie Boliwia. To czterdziestomilionowy kraj z rozbudowanym przemysłem, silnymi związkami zawodowymi i społeczeństwem, które właśnie wywalczyło wolność. To, co nastąpi w ciągu najbliższych miesięcy, zmieni życie każdego Polaka. Dla wielu będzie to szansa na lepsze jutro. Dla milionów innych trudny okres, który odbierze im stabilność ekonomiczną i zmusi do odnalezienia się w całkowicie nowym systemie gospodarczym. Plan Balcerowicza. Oficjalna nazwa brzmiała skromnie: Program stabilizacji gospodarki i przejścia do rynku. Ale w rzeczywistości był to najbardziej radykalny plan transformacji gospodarczej, jaki kiedykolwiek próbowano zastosować w kraju postkomunistycznym. Plan opierał się na pięciu fundamentalnych założeniach. Każde z nich było rewolucyjne. Każde miało daleko idące konsekwencje. Pierwszy filar. Uwolnienie cen. Koniec z centralnym ustalaniem cen przez państwo. Koniec z dotacjami do podstawowych produktów. Rynek miał sam ustalić, ile kosztuje chleb, mleko, mięso.
W teorii to miało zakończyć niedobory i kolejki. W praktyce oznaczało gwałtowny wzrost cen. Drugi filar – likwidacja dotacji dla przedsiębiorstw państwowych. Przez czterdzieści pięć lat komunizmu zakłady dostawały pieniądze z budżetu niezależnie od tego, czy przynosiły zyski czy straty. Teraz miały funkcjonować na zasadach rynkowych. Albo zarabiać, albo upaść. Trzeci filar. Otwarcie granic dla importu. Koniec z monopolem państwa na handel zagraniczny. Każdy mógł importować, co chciał. Polska gospodarka miała od razu konkurować z całym światem. Bez okresu przejściowego, bez żadnej ochrony. Czwarty filar. Zamrożenie płac w sektorze publicznym. Przez cały rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pracownicy państwowych firm nie mieli dostać żadnych podwyżek. Nawet jeśli ceny rosły, nawet jeśli inflacja szalała. To miało powstrzymać spiralę inflacyjną. Wyższe ceny prowadzą do wyższych płac, które prowadzą do jeszcze wyższych cen. Piąty filar. Ostre ograniczenie emisji pieniądza. Narodowy Bank Polski miał przestać drukować złotówki na pokrycie deficytu budżetowego. To był koniec z finansowaniem państwa poprzez inflację, ale też koniec z tanimi kredytami dla przedsiębiorstw. dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Sejm uchwala ustawy wprowadzające plan w życie. Za cztery dni, pierwszego stycznia, wszystko wchodzi w życie. Jednocześnie, bez ostrzeżenia, bez okresu przejściowego. Ekonomiści nazywali to Big Bang, wielkim wybuchem. Inni mówili po prostu szok. drugiego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Sklepy otwierają się po świętach. Ludzie czekają przed drzwiami. Gdy wchodzą do środka, nie mogą uwierzyć własnym oczom. Ceny są inne. Wszystko droższe. Nie o dziesięć procent, nie o dwadzieścia procent. O dwieście, trzysta, czasem pięćset procent. Mleko, które wczoraj kosztowało tysiąc złotych, dziś kosztuje cztery tysiące. Masło sześć tysięcy zamiast dwóch. Cukier pięć tysięcy zamiast tysiąca pięciuset. Pani Maria, emerytka z Warszawy, ma emeryturę osiemdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Wczoraj to wystarczało. Skromnie, ale wystarczało. Dziś te same produkty, które kupowała w grudniu, kosztują dwieście tysięcy. Jej emerytura wystarczy na dwa tygodnie, może trzy, jeśli będzie bardzo oszczędna. Ten przykład ilustruje skalę społecznych wyzwań tego okresu. W ciągu jednej nocy oszczędności życia milionów Polaków straciły dwie trzecie swojej wartości. Ludzie, którzy wczoraj byli klasą średnią, dziś stanęli przed koniecznością radykalnej zmiany swoich nawyków konsumpcyjnych.
Oficjalne dane mówią, w ciągu pierwszego kwartału tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku płace realne, to znaczy siła nabywcza przeciętnej pensji, spadają o czterdzieści procent. czterdzieści procent w trzy miesiące. Ale są też inne skutki. Nieoczekiwane, pozytywne dla niektórych, bo gdy ceny rosną, a płace są zamrożone, przedsiębiorstwa nagle zaczynają zarabiać, zwłaszcza te prywatne, te, które powstały w ostatnich miesiącach roku osiemdziesiątego dziewiątego, te dwanaście tysięcy sześćset spółek nomenklaturowych. Oni wiedzieli, przygotowali się i teraz zarabiają fortuny. Marzec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Zakłady przemysłu bawełnianego w Łodzi, które zatrudniały dwa tysiące osób, zamykają bramy. Na zawsze. To pierwszy z wielkiej fali upadków. Do końca roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego zlikwidowanych zostanie tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć zakładów. Nie małych warsztatów, nie prywatnych przedsiębiorców, wielkich państwowych kombinatów przemysłowych, które zatrudniały tysiące ludzi i stanowiły podstawę gospodarki całych miast. Stocznie Gdańskie, kolebka Solidarności, miejsce, gdzie zaczęła się rewolucja, która obalała komunizm, przechodzą przez głęboką restrukturyzację. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym zatrudniały siedemnaście tysięcy ludzi. W roku dwa tysiące zaledwie trzy tysiące, reszta zwolniona. Huty na Śląsku, kopalnie węgla, fabryki tekstylne, zakłady przemysłu maszynowego, jeden po drugim zamykają się lub są sprzedawane inwestorom, którzy przeprowadzają głęboką restrukturyzację, często kosztem miejsc pracy. Konsekwencje są poważne. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym oficjalnie w Polsce nie było bezrobotnych. Komunistyczny system gwarantował pracę każdemu. Często była to praca fikcyjna, niskopłatna, niewydajna, ale praca. Styczeń tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. pięćdziesiąt sześć tysięcy bezrobotnych. Czerwiec pół miliona. Grudzień milion sto tysięcy. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy dwa miliony. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi dwa i pół miliona. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci trzy miliony. Trzy miliony ludzi bez pracy. W kraju czterdziestomilionowym to znaczy, że co siódma rodzina nie ma stałego źródła dochodu.
Ale to nie tylko liczby, to konkretni ludzie, konkretne rodziny, konkretne miasta. Gdy w mieście dziesięciotysięcznym zamyka się jedyna fabryka zatrudniająca trzy tysiące osób, całe miasto traci ekonomiczną żywotność. Nie ma kto kupować w sklepach. Sklepy zamykają się. Nie ma dla kogo świadczyć usług. Usługi znikają. Młodzi wyjeżdżają do większych miast. Zostają tylko starsi, bez perspektyw. Najgorzej mają byli pracownicy państwowych gospodarstw rolnych. Setki P G R-ów zostaje zlikwidowanych. Pracownicy tracą nie tylko pracę, ale też mieszkania, bo mieszkali w domach należących do P G R-u. Całe wioski zostają bez środków do życia, bez perspektyw ekonomicznych. Ale podczas gdy miliony tracą, niektórzy zaczynają zarabiać. I to niemałe pieniądze. Fortuny, o których zwykli Polacy mogą tylko pomarzyć. Lata dziewięćdziesiąte to dekada wielkiej prywatyzacji. Państwo sprzedaje swój majątek. Tysiące przedsiębiorstw przechodzi z rąk publicznych do prywatnych. Oficjalnie to miało być transparentne, uczciwe, przynoszące korzyść skarbowi państwa. Rok dwa tysiące piętnasty. Najwyższa Izba Kontroli publikuje raport. Przeanalizowała piętnaście największych prywatyzacji lat dziewięćdziesiątych. Wnioski są poważne. W czterech z nich stwierdzono istotne nieprawidłowości. Według raportu N I K zaniżone wyceny majątku, brak odpowiednich procedur przetargowych, faworyzowanie wybranych inwestorów. Różne źródła podają różne szacunki ekonomiczne. Profesor Jacek Tittenbrun szacował różnicę między ceną transakcji a potencjalną wartością rynkową na sto do dwustu miliardów złotych, w złotych z lat dziewięćdziesiątych. Inne analizy ekonomiczne mówią o piętnastu do dwudziestu pięciu procentach wartości majątku narodowego. Warto jednak podkreślić kontekst historyczny. Ekonomiści wskazują, że w warunkach głębokiego kryzysu gospodarczego i braku stabilnych mechanizmów wyceny, określenie rzeczywistej wartości przedsiębiorstw było niezwykle trudne. Alternatywne scenariusze, jak powolna prywatyzacja czy utrzymanie gospodarki państwowej, mogły prowadzić do jeszcze głębszego kryzysu, jak pokazał przykład krajów byłego Z S R R. Przypadek pierwszy. Prywatyzacja Telekomunikacji Polskiej. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Telekomunikacja Polska, państwowy monopolista telekomunikacyjny, zostaje sprzedana firmie France Telecom. Transakcja warta cztery miliardy dolarów. Jan Kulczyk, którego firma doradcza pośredniczyła w tej transakcji, otrzymuje prowizję w wysokości czterdziestu milionów euro.
Według raportu N I K, opublikowanego w późniejszych latach, proces wyceny budził kontrowersje. Cytując raport, wartość firmy była zaniżona w procesie wyceny. Ta transakcja stała się jednym z najbardziej dyskutowanych przykładów procesu prywatyzacji i do dziś jest przedmiotem debaty ekonomicznej o optymalnym modelu przekształceń własnościowych. Lata dziewięćdziesiąte to czas powstawania nowej klasy społecznej w Polsce. Miliarderzy. Ludzie, którzy w ciągu kilku lat przeszli od skromnego życia do fortun liczonych w setkach milionów, a później miliardach złotych. Badanie opublikowane w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w czasopiśmie Economic Systems analizuje pochodzenie stu największych polskich fortun lat dziewięćdziesiątych. Wnioski są interesujące. Około piętnaście do dwudziestu procent miało udokumentowane powiązania z aparatem bezpieczeństwa P R L. To mniej niż sugerują teorie spiskowe, ale znacznie więcej niż zero. Przypadek drugi ilustruje złożoność epoki transformacji. Zygmunt Solorz, założyciel telewizji Polsat, dziś jeden z najbogatszych Polaków. Według dokumentów Instytutu Pamięci Narodowej oraz wywiadu dla Newsweeka z roku dwa tysiące dwunastego, w latach osiemdziesiątych miał kontakt ze służbami w związku z działalnością w handlu zagranicznym. Według historyków był to typowy kontekst dla wielu przedsiębiorców prowadzących handel zagraniczny w tamtej epoce. Co kluczowe dla jego późniejszej fortuny, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim otrzymał jedną z pierwszych licencji na telewizję komercyjną w Polsce. Licencja przyznana przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, organ, którego skład był przedmiotem politycznych uzgodnień. Ta licencja stała się fundamentem jego późniejszego biznesowego sukcesu. Należy podkreślić, że posiadanie kartoteki w archiwach S B nie oznaczało automatycznie współpracy operacyjnej. Wiele osób było w kartotekach jako kontakty służbowe lub obserwowani. Historycy podkreślają, że kontekst lat osiemdziesiątych był znacznie bardziej złożony niż proste podziały. Przypadek trzeci, kontrastujący. Michał Sołowow. Dziś jeden z najbogatszych Polaków, ale jego droga była inna. Zaczynał w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym od handlu węglem. Kupował w kopalniach, sprzedawał hurtowniom. Małe marże, duże wolumeny. Zarobione pieniądze reinwestował. Rozwijał się stopniowo. Nigdy nie uczestniczył w wielkich prywatyzacjach państwowych. Nigdy nie korzystał z politycznych koneksji. To dowód, że sukces był możliwy także poprzez legalną przedsiębiorczość i uczciwą pracę. Nie wszyscy bogaci Polacy zarobili na kontrowersyjnych prywatyzacjach.
Badania pokazują trzy główne ścieżki wzbogacenia w latach dziewięćdziesiątych. Pierwsza – wykorzystanie informacji i pozycji z czasów nomenklatury partyjnej. Ludzie, którzy zarządzali gospodarką państwową, przekształcili swoją władzę polityczną w kapitał ekonomiczny. Druga – uczestnictwo w procesach prywatyzacji, często jako pośrednicy lub doradcy. Wielkie prowizje, kontrowersje wokół wycen, transakcje, które później stały się przedmiotem kontroli N I K. Trzecia, najmniej liczna, ale najważniejsza dla legitymizacji systemu – legalna przedsiębiorczość. Ludzie, którzy wykorzystali nowe możliwości rynkowe, zbudowali firmy od podstaw, konkurowali uczciwie. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty. trzydzieści pięć lat po rozpoczęciu transformacji. Polska jest dziesiątą gospodarką Unii Europejskiej. Od roku dwa tysiące czwartego do dwa tysiące dwudziestego czwartego odnotowaliśmy najwyższy wzrost gospodarczy w Unii Europejskiej. Standard życia wzrósł wielokrotnie. To są fakty. Niezaprzeczalne fakty. W długiej perspektywie transformacja przyniosła efekty gospodarcze. Jesteśmy bogatsi niż kiedykolwiek w historii. Mamy wolność polityczną. Mamy gospodarkę rynkową. Jesteśmy częścią zachodniego świata. Ale jest też druga strona medalu. Polska jest głęboko podzielona. Są regiony, które odniosły sukces. Warszawa, Kraków, Wrocław, Trójmiasto, Poznań. Nowoczesne miasta, które przyciągają inwestycje, oferują dobrze płatną pracę, rozwijają się dynamicznie. I są regiony, które zostały w tyle. Wschodnia ściana. Małe miasta, które straciły jedyną fabrykę w latach dziewięćdziesiątych i nigdy nie odzyskały ekonomicznej żywotności. Były tereny P G R-ów, gdzie bezrobocie wciąż sięga piętnastu do dwudziestu procent. Są ludzie, którzy na transformacji zyskali. Przedsiębiorcy, którzy zbudowali firmy. Pracownicy korporacji, którzy zrobili międzynarodowe kariery. Młode pokolenie, które wyrosło w wolnej Polsce i korzysta z możliwości, o których ich rodzice mogli tylko marzyć. Polska wybrała najbardziej radykalną opcję transformacji, szokową terapię, najszybszą prywatyzację, największe otwarcie na kapitał zagraniczny. Inne kraje wybrały inne drogi. Czechy zastosowały prywatyzację bonową, rozdały akcje przedsiębiorstw obywatelom. Słowenia postawiła na większy udział pracowników. Węgry sprzedawały stopniowo, z naciskiem na inwestorów strategicznych. Rezultaty? Polska ma najwyższy długoterminowy wzrost gospodarczy w regionie, ale też wyższe koszty społeczne niż Czechy czy Słowenia. Lepsze efekty niż Rosja czy Ukraina, które nie przeprowadziły konsekwentnych reform, ale też większe nierówności regionalne i społeczne.
trzydzieści pięć lat po tym, jak Leszek Balcerowicz i Jeffrey Sachs wprowadzili swój plan w życie, wciąż trwa debata. Czy to był sukces, czy porażka? Czy był to jedyny możliwy sposób? Czy mogliśmy zrobić to inaczej? Historycy będą badać ten okres przez kolejne dekady. Archiwa powoli się otwierają, świadkowie spisują wspomnienia, ekonomiści analizują dane. Obraz staje się pełniejszy, bardziej złożony. Jedno jest pewne. Transformacja lat dziewięćdziesiątych ukształtowała Polskę, w której dziś żyjemy. Z wszystkimi jej sukcesami i wyzwaniami, z wszystkimi jej możliwościami i nierównościami. Nie możemy tej historii zignorować. Nie możemy udawać, że nie miała znaczenia. Bo to jest nasza historia. Historia nas wszystkich. Tych, którzy zyskali i tych, którzy stracili. Tych, którzy podejmowali decyzje i tych, którzy musieli z tymi decyzjami żyć. Pytanie brzmi, nie czy transformacja była dobra czy zła. Pytanie brzmi, czego możemy się z niej nauczyć? Jak możemy wykorzystać tę wiedzę, aby budować lepszą przyszłość? Aby korzyści z rozwoju gospodarczego były dzielone bardziej sprawiedliwie? Aby żadne regiony Polski nie zostały w tyle? To pytania, na które każdy z nas musi odpowiedzieć sam.